Ustawiamy tutaj lusterka. Zaczynam kolejne 2 godzinki jazd dodatkowych. Liczę na to, że mi dobrze pójdzie, bo wczoraj szło mi tak średnio. Ogólnie będziemy dzisiaj jeździć przez 2 godziny w ulewie, ale spoko. Jest dzień kolejny. Cały czas ćwiczymy, moi drodzy. W mojej ukochanej Kii. Mamy kolejny tydzień. Egzamin za jakieś 1,5 tygodnia, 2 tygodnie. Tata mój ostatnio był w Patagonii. Jak wam pokazywałam, jaką biżuterię mi tata przywiózł, to w ogóle jeszcze przywiózł coś takiego. Mega ładne. Jakby kocham ten rodzaj sztuki, naprawdę. Będziemy zaraz montować i też nagrywać podcast, także fajnie. Ale co jeszcze wam opowiem, to w ogóle była u mnie wczoraj znajoma i się tak mnie zapytała, że w ogóle Olka, co to jest, nie? To ma wzór Hello Kitty, jak możecie zauważyć, i gwiazdeczki. I właśnie mega mi się to spodobało. Zobaczyłam to na Vinted. To było już jakieś 1,5 roku temu i sobie to zamówiłam, ale niestety doznałam zawodu po tym, jak zobaczyłam, jakie to jest małe, bo to były spodenki i prawdopodobnie dla jakiegoś, nie wiem, 5-letniego dziecka czy coś. No i tak jak możecie się domyśleć, nie weszłam w to, nie? <laughs> Jakby to jest za małe. Ale sobie stwierdziłam, że dobra, może zrobimy sobie z tego koszulkę. I nie wiem, czy znacie ten patent, że się rozcina tu krocze i jakby zakłada się to w ten sposób, tak na długi rękaw, ale to też było za małe i po prostu nie mogłam się w to wcisnąć. I tak to stało u mnie na szafkach jako taka ozdoba i ona mi podsunęła zajebisty pomysł, że mogę w sumie z tego sobie zrobić ocieplacze na nogi. Wiecie, że nogawki po prostu odetnie się gdzieś tutaj, ewentualnie tą gumkę stąd się przeszyje, żeby też były zwężenia i można mieć takie oryginalne ocieplacze, więc jakby czy jest opłacalne zamawiać spodenki dla 5-letnich dzieci z Vinted? Uważam, że tak. Jak widać, można mieć na to spoko zastosowanie. Nie wpadłabym na to, więc dzielę się z tym z wami. I co jeszcze sobie zrobimy? Wczoraj odbierałam też paczki. Multum paczek.
Mikrofon, właśnie to, co już widzieliście, słuchawki do tego, żeby był lepszy sprzęt pod ten podcast cały. I odbierając te paczki, właśnie przydarzyła się sytuacja, że już w ostatnim paczkomacie, gdzie miał być właśnie mikrofon i słuchawki, więc w ogóle najważniejsza rzecz, na którą najbardziej wyczekiwałam, popsuł się paczkomat. I to było wręcz przerażające, ponieważ tam był taki komunikat, że jakiś daj mi 3 minuty, muszę skontaktować się z rodziną, coś takiego, już nie pamiętam dokładnej treści, ale wyglądało to przerażająco. Ale co było wspaniałe w tym, bo finalnie wszystko się udało, choć trwało to jakieś tam 20 parę minut, ale ciągle przeplatali się różni ludzie i tam przyjeżdżali, żeby nadać, odebrać. I to było cudowne, bo kocham takie randomowe interakcje z ludźmi i tam każdy sobie pomagał, kombinowaliśmy przez kod QR, przez aplikację. Ja dzwoniłam na infolinię i tak fajnie każdy sobie pomagał wzajemnie, aż w końcu finalnie samo z siebie się naprawiło i za którąś tam x próbą nagle ten ekran się odblokował i dało radę to odebrać. Także super, ale co też było wspaniałe, ja tam byłam właśnie ze swoją znajomą i dwie inne panie. I to też było takie fajne, że jak pani odebrała paczkę, taką dobroć, taką chęć pomocy sobie wzajemnej. Co jeszcze czekało mnie w paczuchach, to właśnie ciuchy z Vinted, ale nie takie byle jakie, ponieważ są to leginsy komiksowe, ponieważ mam właśnie w sobotę imprezę i będziemy, to pewnie będzie w kolejnym vlogu, zrobię takie szykowanie się, get ready with us, bo też będzie ze mną Wojtek i będziemy się szykować na imprezę o tematyce Kitsch Tandeta. Strasznie mi się podoba ten koncept i wymyśliłam sobie, że zamówię coś, co może będzie wyglądało kiczowato, bo wiadomo, ubiorę wszystko takie pstrokate, do tego będzie pewnie jakaś spódnica w panterkę i w ogóle zero dopasowania, ale to właśnie o to chodzi i chcę się tak totalnie tym pobawić, ale wizualnie w zasadzie takie komiksy, leginsy komiksowe są naprawdę spoko. Także wybrałam sobie, zamówiłam dwie pary na wszelki, żeby sobie sprawdzić, które będą lepsze i w zasadzie jak to wygląda też rozmiarowo. I pachnie praniem. Ktoś widzę, że tutaj prał, to spoko. Pamiętacie spodnie z Hello Kitty? To jest właśnie to, o czym mówiłam. Widzicie to? O nie, jakie to jest małe, nie wejdę w to. Zrobię sobie z tego krótkie spodenki po prostu, ale szkoda, bo wzór jest zajebisty. Ajajaj. No okej, zobaczmy jak drugie. Oby drugie były dobre.
Te są duże i są super agentki różne. No, myślę, że zajebiście. Dobra, to ubiorę te i coś pokombinujemy, a z tych sobie zrobię krótkie spodenki. Tyle. Od czego możemy sobie... Mamy jakąś 23, zaraz idę spać, bo na jutro mam o 8 jazdy, a potem zdaję egzamin, więc trzeba szybko napisać gdzieś tutaj na ścianie, że zdałam za pierwszym razem i robimy szybką manifestację, dzisiaj medytację, bo musi wszystko pójść po mojej myśli. Za bardzo nie mogę mówić przez te gumki, ale co ogólnie to to, że muszę jutro zdać i na 100% zdam. I się nie mogę doczekać, jestem podekscytowana i w końcu się czuję pewnie za kółkiem, więc mega, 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 mega. Idę i za jakąś godzinkę zdaję egzamin. Moja instruktorka Paula powiedziała, że jeżdżę zajebiście i że są przeogromne szanse, że zdam. Także gdzieś tam pójdę usiąść. Jest strasznie zimno, ale mam dobre nastawienie i jestem na maksa podekscytowana. Tak jest! Zdałam! Zdałam, moi drodzy. Zdałam. Zdałam egzamin. Pięknie. Mamy pozytywny i to za pierwszym razem. Ja po prostu wiedziałam, że tak musi być. Strzajcie, że dwie moje instruktorki na początku totalnie powątpiewały i mówiły, że ze mną będzie duży problem. Ja totalnie nie czułam się pewnie za kółkiem. Ale co muszę przyznać, to to, że faktycznie już od kilku dni Jak na te jeszcze dodatkowe jazdy tak zapierdalam, to czuję się już znacznie pewniej, bo ja już dawno wyjeździłam te 30, tylko teraz ciągle brałam dodatkowe i dodatkowe, bo miałam przerwę, też nie czułam się tak wystarczająco pewnie, ale cieszę się mega i ogólnie miałam jeszcze dzisiaj rano jazdę od 8 do 10 i kiedy zobaczyłam tą pogodę, że mamy kurna śnieg, to byłam like, że jakby no super. Specjalnie chcę robić prawo jazdy w listopadzie, żeby zdążyć, zanim śnieg spadnie, i akurat dzisiaj spadł, ale i tak jakby drogi nie były jakoś zaśnieżone, więc jakby było spoko. I właśnie miałam tę jazdę od 8 do 10 i o 11:10 zaczynałam egzamin, dlatego te tam nie wiem ile to jest, 200 metrów sobie przeszłam i czekam już w poczekalni przez tą godzinę. I właśnie widziałam cały czas, jak nowi ludzie przychodzą, inni w ogóle odchodzą i tam część osób miała takie zadowolenie na buzi, część właśnie było takich sfrustrowanych, więc już też sobie wyobrażałam, co będzie ze mną. Liczyłam na to, że trafię na jakiegoś takiego potulnego staruszka, który będzie uprzejmy i będzie spoko. I naprawdę cieszę się, że no bo właśnie dobrze trafiłam, dlatego spoko był ten gościu, z którym jechałam. Jak najbardziej git, prowadził mnie we wszystkim i tak dalej, więc jakby tutaj spoko. Ale jak zdawałam to prawko, to w pewnym momencie on nagle tak powiedział: błąd, powiem ci później, o co chodzi. I ja już byłam zestresowana, że właśnie coś takiego w ogóle usłyszałam, bo ja zaczynam sobie myśleć, że o co tu chodzi, nie? W ogóle jaki błąd. Było coś takiego, że jakby jechałam i tu była dwupasmówka. I tu auta jechały, te jechały tak, te jechały tak. No to wiadomo, ja chciałam zjechać tutaj w lewo, no to wiadomo, muszę przepuszczać. I tutaj w tym miejscu ja sobie tak oszacowałam, że tutaj auto jechało, ale było wystarczająco daleko i się trochę tak wjebałam, ale uważam, że nie wymusiłam tutaj pierwszeństwa, tylko się zmieściłam, ale później spanikowałam, bo zorientowałam się, co ja zrobiłam i ja tak od razu mu mówię, że ja wiem, że ja tutaj nie mam pierwszeństwa, ale sobie oszacowałam w głowie, że te auta były już tak daleko, że dam radę. I on właśnie do mnie, że błąd, ale później mi wyjaśni i okazało się, że błędem nie było to, że tutaj wjechałam przed tym autem, tylko błędem było to, że jechałam za wolno, bo tam powinnam do 50 na godzinę i jak jadę wolniej, to utrudniam ruch. Więc jakby o tą prędkość się tylko przyczepił. A tak to serio super, wszystkie manewry bezbłędnie, więc ja tutaj też nie mam sobie nic do zarzucenia. Rano mi nie wychodziła górka, a dzisiaj mi wyszła, więc ja wiem, że tam są tylko dwie możliwe próby, żeby tą górkę zrobić i zrobiłam, więc też się cieszę.
No i już byłam taka zadowolona, bo ja naprawdę słysząc ten błąd, ja już byłam zdecydowana, że okej, już wyjebana, już koniec po wszystkim, moje manifestacje, wszystko się zdało na nic, ja zaraz skręcam na bok i kończymy egzamin. Ale on nic takiego nie powiedział, więc ja się zasugerowałam, że mogę chyba jechać dalej i egzamin dalej trwa, bo ogólnie w przypadku niektórych błędów kończy się egzamin od razu. Jak nie wiem, nawet jakieś najechanie chyba na linię ciągłą i takie rzeczy. A w przypadku niektórych można zrobić 2, 3. Ja nie znałam wagi tych błędów, więc ja nie wiedziałam, czy to, co ja zrobiłam, jest już takie totalnie, że mnie kanceluje, czy jednak mogę jeszcze dalej jechać. Ale mamy pozytywny, więc się cieszę. W ogóle nikomu o tym nie powiedziałam, że jechałam dzisiaj na egzamin, tylko moja instruktorka wiedziała. I polecam każdemu, bo uważam, że to jest świetne, ponieważ nie czułam absolutnie żadnej presji, nikt mi, nie wiem, nie trzymał kciuków za mnie ani nic, bo robiłam to tak faktycznie dla siebie. Nawet rodzice nie mają pojęcia, że ja dzisiaj zdawałam, czy właśnie Wojtek zaraz będzie u mnie. To wszystkim pokażę, że mam zdane, <laughs> ale serio super i się cieszę, bo już w końcu z głowy. Nie wiem, kiedy będę miała swoje auto i będzie mnie stać na utrzymanie tego auta, ale cieszę się. Ciągle słyszałam, co robię źle i dzięki temu wiedziałam, co mogę robić lepiej, żeby jak najlepiej to robić. Więc no, i ona mi dzisiaj powiedziała, że jakby dzisiaj i wczoraj się ze mną super jeździło i że mam ogromne szanse, że to zdam. Robimy obiad. Wojtek zaraz wróci ze szkoły. Jest pewnie mocno zmęczony i głodny, więc coś tutaj ogarniemy. I tak nie mam wszystkich składników, więc kazałam mu kupić cebulę i twaróg, ale ogarniemy coś tutaj. Something, something. Przyniosłam sobie naleśnika. I w ogóle aktualnie rzucam nikotynę i myślę, że jestem na dobrej drodze. Nie paliłam już z tydzień. Nie miałam w ogóle własnej nikotyny z 5 dni jakoś. No. Walczymy. Teraz mam ochotę sobie coś kupić w formie takiej nagrody, ale nie chcę, żeby moja psychika odbierała nikotynę jako nagrodę, bo od razu moja dopamina będzie się na tym łapać i będzie chciała tego więcej, dlatego nie. Nie, nie, bo to jest w ogóle syf, to jest tak głupie uzależnienie i ja nie chcę w ogóle już palić, dlatego walczymy. Rysiu, Rysiu, Rysiaka, Rychu.
Zastanawiam się, co ja bym mogła jeszcze Wam powiedzieć a propos tego, jak się lepiej przygotować. Na pewno zwracajcie uwagę na to, żeby zachować takie skupienie, ale może też tak być, że na przykład to mi dzisiaj powiedziała instruktorka i dosłownie miałam taką sytuację i na szczęście nie zrobiłam na tym błędu. Jak mamy rondo, ruch okrężny i wtedy normalnie pierwszeństwo też jest tam określone, że auta, które są na rondzie, mają pierwszeństwo, to instruktor może powiedzieć, że proszę zawrócić na najbliższym skrzyżowaniu, bo rondo to też jest skrzyżowanie i tak można to nazwać. I nam się już od razu uruchamia w głowie, że aha, okej, jest zawracanie, no to mogę od razu dać kierunkowskaz na lewo, a właśnie nie, bo jeśli by było ruch okrężny wokół słupka, to wtedy tak można zrobić, ale na rondzie, gdzie tak naprawdę pierwszeństwo będą miały osoby z naszej lewej strony, bo te, które będą na rondzie się znajdować, to tutaj trzeba dać tą sygnalizację chwilę przed wjazdem na konkretny pas. I tutaj właśnie w tej sytuacji bardzo dużo kursantów popełnia błąd i mi powiedziała o tym dzisiaj i całe szczęście. Albo też na przykład formułują coś na zasadzie: proszę skręcić w najbliższe możliwe skrzyżowanie w prawo. I tutaj łapcie się na słowie możliwe, bo czasem macie znak, że zakaz skrętu w prawo i mimo że niby istnieje taka droga, to nie można tam skręcić i nie możecie tam skręcić, bo chodzi, że najbliższe możliwe, więc chodzi o jedno następne, co nie? I też tak badają naszą czujność, uważność, czy patrzymy na znaki, to też miejcie się na baczności z tym.